Planety pokryte oceanem lub zbudowane z żelaza, gazowe olbrzymy przytulone do swoich gwiazd i samotne światy w pojedynkę przemierzające kosmiczną pustkę. To przykłady tego, jak zdumiewające okazują się planety pozasłoneczne. W tym programie pokażemy jedne z najdziwniejszych egzoplanet odkrywanych przez astronomów. Zapraszamy na Astronarium.
Astronomowie odkryli już kilka tysięcy planet pozasłonecznych, ale większość z nich zdecydowanie różni się od tego, co znamy z Układu Słonecznego. Tak naprawdę już pierwsze egzoplanety okazały się bardzo dziwne. Odnalazł je polski radioastronom profesor Aleksander Wolszczan. Planety, na które natrafił, krążyły wokół pulsara, pozostałości po gwieździe, która wybuchła w postaci supernowej. Wydawało się, że w takim miejscu planety w ogóle nie mają prawa istnieć. A skoro tam są, muszą wyglądać przedziwnie, spowite w ciemnościach i nieustannie bombardowane naładowanymi cząstkami wyrzucanymi przez umarłą gwiazdę, którą okrążają. Dziś wiemy, że tamto odkrycie było zaledwie początkiem. A im więcej planet pozasłonecznych poznajemy, tym więcej odnajdujemy wśród nich egzotycznych tworów, które zdumiewają nas przedziwnymi, z naszego punktu widzenia, właściwościami. Pytanie, czy to egzoplanety rzeczywiście są tak osobliwe, czy też nasz Układ Słoneczny, przez pryzmat którego je oceniamy, okazuje się wyjątkowy. Przekonajmy się, jakie znamy przykłady najbardziej zdumiewających planet i co mówią nam one także o naszym własnym miejscu we wszechświecie.
Planety wokół pulsarów były ogromnym zaskoczeniem. Można by jednak uznać, że z racji nietypowej gwiazdy, jaką okrążają, stanowią swego rodzaju kosmiczny ewenement. Okazało się natomiast, że i tam, gdzie spodziewaliśmy się bardziej zwyczajnych planet, czekała nas niespodzianka.
Cambridge to jeden z najbardziej prestiżowych uniwersytetów i ośrodków badawczych na świecie. Zjawiamy się tutaj, aby spotkać się z naukowcem, który odkrył pierwszą pozasłoneczną planetę wokół gwiazdy podobnej do Słońca. To osiągnięcie, za które w dwa tysiące dziewiętnastym roku wręczono Nagrodę Nobla.
Profesor Didier Queloz to jeden z dwóch badaczy nagrodzonych przez Komitet Noblowski za odkrycie planety pięćdziesiąt jeden Pegasi b. Była to pierwsza egzoplaneta wokół gwiazdy tak zwanego ciągu głównego, a więc zbliżonej do Słońca. pięćdziesiąt jeden Pegasi b okazała się jednak odmienna od czegokolwiek, co znamy w Układzie Słonecznym.
Nobody was expected, including us, a planet of that kind. Everybody was looking at a planet like Jupiter, because we have big planets in the solar system, but they are much farther out from the, from, um, um, from the Earth orbit.
Nikt, włącznie z nami, nie oczekiwał planety tego rodzaju. Wszyscy poszukiwali planet podobnych do Jowisza, bo takie mamy w Układzie Słonecznym. Jednak znajdują się one dużo dalej od orbity Ziemi.
You know, they take ten years um, to orbit the sun.
Okrążenie Słońca zajmuje Jowiszowi ponad dziesięć lat.
So when we have this object orbiting um, fifty-one Peg, um, um, the star, that was about the mass of Jupiter, um, and, uh, but took only four days to go around, um, that was really a challenge.
Tak więc, kiedy znaleźliśmy obiekt krążący wokół pięćdziesiąt jeden Pegasi, który miał mniej więcej masę Jowisza, ale obiegał ją w ciągu zaledwie czterech dni, było to ogromne wyzwanie. Bo, bądźmy szczerzy, początkowo bardzo niewielu ludzi uwierzyło w nasze odkrycie.
That was a challenge because, let's be clear, I think very few people believed into the discovery we made. We've been very careful in um, analyzing the data.
Byliśmy bardzo ostrożni przy analizowaniu danych.
We've been careful by saying to everybody, look, um, we see this change of velocity.
Mówiliśmy, widzimy zmianę prędkości radialnej gwiazdy i jest tylko jedno wytłumaczenie.
There's only one way to explain that. All the other possibility can be excluded for various reasons.
Wykluczyliśmy wszystkie inne możliwości, więc zostajemy z planetą.
Um, so we left with the planet. We, we're sorry, in a way, it's not the planet you would expect, but this is what it is.
Przykro nam, że nie jest to planeta, jakiej byśmy się spodziewali, ale taka jest rzeczywistość.
This is a reality. And, and for, in the next four years, I mean, it has been really challenging for me as a, as a young student.
Kolejne cztery lata były dla mnie bardzo trudne. Byłem wtedy młodym naukowcem, dopiero co kończyłem doktorat.
I was just barely finishing my P H D, um, because the whole community was kind of not really laughing at us, but we're considering we were just, just, just not really very serious, and it was not a planet really, what we have found.
A cała społeczność naukowa może nie tyle się z nas śmiała, ile kwestionowała, czy nasze odkrycie to naprawdę jest planeta. Planet podobnych do pięćdziesiąt jeden Pegasi b odkryto z czasem dużo więcej. Stały się znane jako tak zwane gorące jowisze, masywne gazowe olbrzymy krążące niezwykle blisko swoich gwiazd. I jak mówi profesor Queloz, już odkrycie pierwszego takiego obiektu pokazało, że egzoplanety mogą się okazać bardzo odmienne od naszych wyobrażeń.
When we detected fifty-one Peg, the, the conclusion we, we draw from this very strange planet is, is maybe we have not understood completely planetary formations, and we should be open for more surprises, because if you can have a planet like that one, that if you don't have counterpart in the solar system, you don't have a similar planet in the solar system, so what else?
Kiedy odkryliśmy pięćdziesiąt jeden Pegasi, wniosek, jaki wyciągnęliśmy na podstawie tej bardzo dziwnej planety, był taki, że być może nie zrozumieliśmy do końca procesów formowania się planet i czeka nas jeszcze wiele niespodzianek. Skoro od razu znaleźliśmy planetę, która w ogóle nie ma odpowiednika w Układzie Słonecznym, to co jeszcze uda nam się odnaleźć?
What exactly are we going to find? And And we, we predicted that there will be way more planets, uh, awkward in the sense not the same as the solar system, uh, about to be found.
Przewidywaliśmy, że zostanie wykrytych dużo więcej dziwnych planet, w znaczeniu odmiennych niż w Układzie Słonecznym.
And actually we have been true for the last twenty-five years, because what we have kept finding, um, since then is essentially planet that for most of them, they don't have a counterpart in the solar system.
Ostatnie dwadzieścia pięć lat pokazało, że mieliśmy rację. Większość planet, jakie odnaleźliśmy od tego czasu, nie ma żadnego odpowiednika w Układzie Słonecznym.
We, we're having this super Earth planet that orbits in ten days the star, closer than the orbit of Mercury.
Widzimy superziemie, które obiegają gwiazdy w ciągu zaledwie dziesięciu dni, bliżej niż orbita Merkurego.
We have Neptune, instead of being uh, um, very far away and, take, and having thirty years to orbit, they, they take few days, and some of them less than one day.
Mamy Neptuny, które zamiast znajdować się bardzo daleko i wykonywać pełną orbitę przez trzydzieści lat, robią to w kilka dni albo nawet w niespełna jeden dzień.
We have this uh, called the hot lava planet like the Earth, but they take one day, they're so hot, there's one thousand degrees.
Znamy gorące, pokryte lawą planety podobne do Ziemi, obiegające gwiazdę w ciągu jednego dnia.
So all this was not predicted.
Niczego takiego się nie spodziewaliśmy.
So what is the missing ingredient here?
Co w takim razie nam umknęło?
What is the key here that we, we have learned?
Czego się nauczyliśmy?
Well, I think we have learned that the planetary formation is way more complex and diverse um, than um, what we had thought looking at the solar system.
Myślę, że procesy formowania planet są dużo bardziej złożone i różnorodne, niż to sobie wyobrażaliśmy, patrząc na Układ Słoneczny.
I always explain to the people, it's not a surprise, because it's like if you are trying to study the weather and you spend your whole, the, the whole life um, in Hawaii.
Zawsze tłumaczę, że nie powinno nas to zaskakiwać, bo to trochę tak, jakbyśmy chcieli badać pogodę, spędziwszy całe życie na Hawajach.
So you get the Hawaiian weather, you have no idea what is the snow, you have no idea what is the ice, you have no idea what is the, uh, uh, the, the winter, you have no idea what is the summer.
Nie mielibyśmy pojęcia, czym jest śnieg, lód, czym różni się zima od lata. Wcześniej widzieliśmy bardzo wąski wycinek różnorodności systemów planetarnych.
So we have had a very narrow I mean, range of visibility from the diversity of the system.
Teraz wiemy, że jest dużo więcej planet różnych od tych z Układu Słonecznego.
And what we have found by now, there is way more planets different from the solar system, and there is way more ingredient which is critical in the formation of the planet.
I jest dużo więcej składników odgrywających kluczową rolę przy ich powstawaniu. Tak liczne przypadki planet krążących bardzo blisko swoich gwiazd są efektem metod stosowanych przez astronomów. Tego rodzaju obiekty po prostu najłatwiej wykryć. Wśród odkrywanych egzoplanet znalazły się jednak także światy wyjęte jakby prosto z fantastyki naukowej. Kino i literatura już dawno przedstawiały nam wizję planet o wielu słońcach. Dziś wiemy, że istnieją one naprawdę. Ich badaniem zajmuje się profesor Amaury Triaud. Jak mówi, astronomowie zdołali odnaleźć pierwsze planety znajdujące się w podwójnych układach gwiazd, choć ich pochodzenie nie do końca udało się dotąd wyjaśnić.
Binary systems can have planets. Uh, they can have it in two types of ways, in a semi-binary fashion, where you have two stars in a binary system that are orbiting around one another, and then a star around both of them at once, which is the case that I'm studying at the moment.
Układy podwójne mogą zawierać planety na jeden z dwóch sposobów. Możemy mieć dwie gwiazdy, które orbitują wokół siebie wzajemnie. Wtedy planeta okrąża je obie naraz. Badaniem takiego przypadku zajmuję się obecnie. Druga możliwość to gwiazdy, które znajdują się w dużej odległości od siebie i każda z nich może posiadać planetę lub kilka planet.
And then the other case, you have stars that are far apart from one another, and each of them can have a planet or more. We don't know too many. There's about thirteen planets in eleven systems that are known so far.
Nie znamy zbyt wielu takich przypadków. Jak dotąd odkryto kilkanaście planet w jedenastu systemach podwójnych.
There are a few others that are suspected, uh, but uh, there is uh, it's not completely uh, certain.
Jest kilka kolejnych kandydatek, ale nie mamy co do nich pewności.
But despite the small numbers, we think that the chance that they would happen happen to almost as uh, equally as for planets around single stars.
Jednak pomimo tak małej liczby sądzimy, że prawdopodobieństwo występowania takich planet jest porównywalne jak w przypadku pojedynczych gwiazd.
If you look at what we know and understand about planet formation, uh, you know, we understand that dust has to congregate into a rocky core or rocky mass that then keeps more mass into its soul.
To, co wiemy na temat procesów formowania się planet, mówi nam, że pył musi się skumulować i utworzyć skaliste jądro, które następnie będzie gromadzić więcej masy.
And then once it grows about five to ten times the mass of the Earth, then a lot of gas accretes.
Jeśli osiągnie ono pięć do dziesięciu mas Ziemi, jest w stanie zebrać dużą ilość gazu, tworząc gazowego olbrzyma. Aby jądro mogło osiągnąć tak dużą masę, dysk protoplanetarny musi być jednak bardzo stabilny.
Sadly, for that to happen, for the, the core to grow from you know, zero to about five to ten Earth masses, you need a disk to be very stable.
Wyobraźmy sobie młodą gwiazdę i otaczający ją dysk materii, w którym powstają planety.
So imagine you have a star that's being born, they have a disk of material, and if you have only one star, well then the whole disk is moving, you know, uh, in near Keplerian velocities around the star, and everything goes in the same direction.
Jeśli mamy tylko jedną gwiazdę, cały dysk porusza się zgodnie z prawami Keplera i wszystko kręci się w tym samym kierunku. Różnice prędkości między poszczególnymi drobinami są stosunkowo niewielkie.
So the relative velocities between particles are very small. It means that when they approach one another, they can actually stick and, and grow uh, that way.
Kiedy się do siebie zbliżają, mogą się zlepiać i rosnąć bardzo efektywnie.
When you have, uh, by definition, when you have a binary system, you have the two stars are orbiting one another, the disk around is starting to have uh, perturbation because the gravity will be stronger whether you're in one configuration compared to the other.
Kiedy mówimy o układzie podwójnym, mamy dwie gwiazdy, które krążą wokół siebie. Otaczający je dysk zaczyna doświadczać perturbacji, bo grawitacja jest silniejsza lub słabsza w zależności od położenia. To oznacza, że wzajemne prędkości poszczególnych drobin w dysku są duże i nie mogą się one łatwo zlepiać ze sobą.
That means that the relative velocities between the particles in the disk are high. And it means that they're destructive, so you cannot stick together.
To powstrzymuje procesy formowania planet w obszarze do dziesięciu razy większym niż odległość między gwiazdami.
It prevents planet formation up to ten times the binary separation.
To oznacza, że jest cały obszar wokół takiego układu, gdzie planety nie są w stanie rosnąć.
Like it, it means that there's an entire area where a planet cannot grow around binary.
A jednak właśnie tam je znaleźliśmy.
And yet, that's where we have found the planets.
Jest to więc zagadka.
So it's a bit of a puzzle. I'm sure that the Polish public might know, right?
W Polsce na pewno dobrze znana jest powieść Solaris Stanisława Lema, gdzie pojawia się planeta w układzie podwójnym.
Uh, Solaris was written in, in Poland, right? So you have uh, a second binary system in, in the book, and then in Star Wars, you have the famous double sunset of Luke Skywalker.
W Gwiezdnych Wojnach mamy słynny podwójny zachód słońca, któremu przypatruje się Luke Skywalker.
Actually, if you check the sizes of the stars in the book, it actually sort of matches out more or less where the planet should be.
Co ciekawe, jeśli sprawdzimy wielkość i położenie gwiazd w tej scenie, to dość dobrze odpowiada ona temu, jak taki układ wyglądałby w rzeczywistości.
It's quite remarkable. Um, but they would look like that. Uh, in the systems that we are looking at, we have a bright star and another very faint star.
W przypadku systemu, któremu my się obecnie przyglądamy, mamy jedną jasną gwiazdę i drugą dużo słabszą.
If the two stars are comparatively well, more or less at the same brightness but different temperatures, then you would see two shadows that would cross each other, like you know, at a stadium, you would see two shadows cross each other but different colors.
Jeśli obie gwiazdy miałyby zbliżoną jasność, ale różną temperaturę, widzielibyśmy podwójne, przecinające się cienie.
But otherwise, in the case of Kepler sixteen, because the, the second star is too faint, you'd see it as a bright red dot in the sky, like you would see the moon in the daylight, but it would not cast a shadow, at least not in a visible manner.
Trochę tak jak na stadionie. W przypadku układu Kepler szesnaście, który badamy, druga gwiazda jest jednak zbyt słaba. Byłaby widoczna jedynie jako jasna, czerwona plama na niebie, trochę tak jak czasem widać księżyc w ciągu dnia. Z jednej strony astronomowie odkrywają planety krążące wokół wielu gwiazd, z drugiej trafili także na światy w ogóle gwiazd pozbawione. To tak zwane planety swobodne, pogrążone w ciemnościach obiekty samotnie przemierzające kosmiczną pustkę. Znaczną część znanych obecnie planet swobodnych odkryto w ramach polskiego projektu OGLE. Naukowcy z Uniwersytetu Warszawskiego wykorzystali w tym celu zjawisko mikrosoczewkowania grawitacyjnego, ugięcie światła odległych gwiazd pod wpływem grawitacji przechodzącej na ich tle planety.
Takie właśnie obiekty mogą działać jak soczewki grawitacyjne, mogą skupiać światło odległych gwiazd. Co ważne, samo zajście tego zjawiska soczewkowania nie zależy od jasności soczewki, także ta metoda pozwala na znajdowanie obiektów, które są ciemne, które nie emitują w ogóle światła. Obiektów takich jak właśnie planety swobodne. Obecnie znamy kilkanaście takich planet swobodnych jowiszowych o dużych masach, chociaż cały czas do końca nie wiemy, czy to są planety, czy brązowe karły. Jeżeli chodzi o takie mniej masywne planety swobodne, o masach zbliżonych do masy Ziemi, o masach zbliżonych do masy Neptuna, znamy około dwunastu takich obiektów. One wszystkie zostały odkryte przez astronomów z Uniwersytetu Warszawskiego za pomocą metody mikrosoczewkowania grawitacyjnego.
Choć naukowcy odkrywają kolejne kandydatki na planety swobodne, pochodzenie oraz natura tych przedziwnych tworów nadal w dużej mierze pozostaje zagadką.
Istnieją dwie zasadnicze teorie tłumaczące powstawanie planet swobodnych. Jedna teoria mówi, że to są obiekty, które powstają dokładnie w taki sposób, jak powstają gwiazdy i brązowe karły. To znaczy, to są obiekty, które powstają w wyniku zapadania się obłoków gazu i pyłu międzygwiazdowego. Inne teorie mówią, że planety swobodne powstają wokół gwiazd, powstają w dyskach protoplanetarnych, ale następnie wskutek różnych procesów zachodzących właśnie w takich młodych układach planetarnych są z nich wyrzucane. Bardzo trudno sobie wyobrazić, jakie warunki mogą panować na planetach swobodnych. Przykładowo, jeżeli planeta powstała wokół gwiazdy i posiada atmosferę, to kiedy taka planeta zostanie wyrzucona ze swojego macierzystego układu, ta atmosfera powinna się skroplić, a, a w końcu za, zamarznąć. Także spodziewamy się, że powierzchnie tych planet są otulone takimi lodowymi oceanami zbudowanymi właśnie z wody, ze, ze scalonego gazu. Także warunki na powierzchni takich obiektów są no, bardzo, bardzo ekstremalne. Natomiast oczywiście nie możemy wykluczyć, że pod powierzchnią tej lodowej warstwy mogą panować wyższe temperatury i, i być może nawet takie temperatury, które pozwalają przetrwać tam jakimś formą życia.
Planety swobodne wydają się zupełnie nieprawdopodobnym miejscem na powstanie życia. Jak się okazuje, jego śladów możemy jednak poszukiwać także na innych, równie zdumiewających egzoplanetach.
Profesor Nikku Madhusudhan z Uniwersytetu Cambridge kieruje zespołem, który zaproponował zupełnie nową kategorię planet potencjalnie zdolnych do podtrzymania życia. Planety wodorooceaniczne, jak je nazwali, to obiekty pośrednie pomiędzy superziemią a mini-Neptunem. Są większe niż nawet największe znane nam planety skaliste, ale mniej masywne od lodowych olbrzymów jak Uran i Neptun. Te niecodzienne światy w całości pokrywa ocean. Ukryty jest pod cienką atmosferą, złożoną jednak nie z azotu i tlenu, jak na Ziemi, ale z wodoru, jak na planetach gazowych. Jak twierdzą naukowcy z Cambridge, mimo tak osobliwej budowy, planety wodorooceaniczne są miejscem, gdzie możemy poszukiwać śladów życia.
In the solar system, traditionally, when we have thought about habitable we always have this concept of having an Earth or a bigger version of Earth with an atmosphere like we see, a nitrogen-rich atmosphere and so on.
Kiedy zastanawiamy się, jak ma wyglądać planeta zdatna do życia, zawsze myślimy o Ziemi lub o większej wersji Ziemi z podobną, bogatą w azot atmosferą, skalistą budową i tak dalej.
But here we are going way beyond that concept.
W tym przypadku wychodzimy daleko poza tę koncepcję.
We are saying that these planets are not necessarily rocky.
Wskazujemy na planety, które niekoniecznie są czysto skaliste, ale mogą mieć ogromną warstwę oceanu pokrywającego skalistą powierzchnię.
Uh, they may be predominantly rocky, but they also have a large amount of ocean on top of uh, the rocky uh, surface. And then on top of that, the atmosphere is not nitrogen-rich or oxygen-rich atmosphere like we have uh, in, in, on Earth.
Co więcej, otacza je atmosfera, która nie jest bogata ani w azot, ani w tlen, jak w przypadku Ziemi, ale bogata w wodór.
It's more hydrogen.
Dotąd nie myślano o takich planetach jako zdolnych do podtrzymania życia.
So these sorts of planets previously uh, have not thought of as a habitable planets, and that, that is the, that is the key difference.
To jest kluczowa różnica. Twierdzimy, że może tam istnieć życie, ponieważ bogata w wodór atmosfera jest w stanie utrzymać na powierzchni dostatecznie wysoką temperaturę nawet w dużych odległościach od macierzystej gwiazdy.
And the reason they would be habitable is because the hydrogen-rich atmosphere is enough to keep the surface warm for very large distances from the star. So if you look at in the solar system how far you can be from the sun to be habitable, the outer boundary is very clear.
Jeśli spojrzymy na to, jak daleko możemy znajdować się od Słońca w naszym systemie planetarnym, aby nadal mówić o istnieniu życia, zewnętrzna granica jest bardzo jednoznaczna.
It is where your C O two greenhouse no longer supports a, a liquid water.
To punkt, w którym nawet efekt cieplarniany wywołany przez dwutlenek węgla nie jest w stanie utrzymać wody w stanie ciekłym.
So your greenhouse isn't enough, and eventually C O two condenses out, so it's too cold to go farther.
Jeśli udamy się zbyt daleko, będzie po prostu za zimno.
That happens around a sun-like star, that happens around one point seven three.
Wokół gwiazd, podobnych do Słońca, ta granica przypada mniej więcej w odległości jednej i siedmiu dziesiątych jednostki astronomicznej.
But with a hydrogen-rich atmosphere, that is not the limit. You can go very far. You can even have a free floating planet with a thin hydrogen atmosphere that can still be habitable.
Jednak w przypadku atmosfery bogatej w wodór to wcale nie jest bariera. Możemy udać się dużo dalej. Możemy mieć nawet planetę swobodną z cienką atmosferą wodorową i nadal będzie ona zdolna do podtrzymania życia.
So that is, that is the difference when you have the hyacean worlds. Uh, and similarly, you can also be closer to the star than the solar system habitable zone.
To jest różnica w przypadku planet wodorooceanicznych. Mogą się one także znajdować dużo bliżej gwiazdy niż granica strefy zamieszkiwalnej, ponieważ mają na powierzchni bardzo dużo wody.
That's because these planets have a large amount of water on them, huge ocean reservoir. Which means even if you evaporate a lot of the ocean, you still have a lot of ocean left.
Potężny ocean oznacza, że nawet jeśli znaczna jego część wyparuje, wciąż pozostanie dostatecznie dużo wody na powierzchni.
So the Hycean worlds essentially allow us to enormously uh, expand and accelerate our search for habitable planets.
Tak więc planety wodorooceaniczne pozwalają nam rozszerzyć i przyspieszyć poszukiwania planet zdolnych do podtrzymania życia.
We know that microorganisms in Earth's oceans and in Earth's aquatic environments in general give out some biomarkers.
Wiemy, że mikroorganizmy w ziemskich oceanach i ogólnie w środowiskach wodnych na Ziemi dostarczają pewnych biosygnatur.
These are called secondary biomarkers. These are not huge amounts of biomarkers like oxygen or methane, but in small quantities, uh, like dimethyl sulfide or methyl chloride.
Nie są to silne oznaki obecności życia jak tlen czy metan, ale niewielkie ilości organicznych związków siarki.
These, there are molecules like those.
Jeśli przeniesiemy to na planety wodorooceaniczne, mamy tam ogromne oceany.
Now, if you extrapolate that idea to hyacean world, well, you've got a lot of ocean.
Jeśli są w nich mikroorganizmy, to można się spodziewać, że będą emitować podobne związki do atmosfery.
And if there is microorganisms, if there are microorganisms in such oceans, you could potentially think of the same kind of secondary biomarkers being released into the atmosphere.
Badając skład atmosfer tych planet, mamy zatem szansę wykryć takie biosygnatury.
So by looking at the atmospheric composition, there is a chance that we might be able to detect such biomarkers in those planets, and then that would be our sign of some sort of aquatic, uh, life on these objects.
To byłby przejaw istnienia jakichś form wodnego życia na takich planetach. Przykładów nietypowych i zaskakujących egzoplanet jest znacznie więcej. Jak mówi profesor Andrzej Niedzielski, odkrywca planet pozasłonecznych z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, kolejne odkrycia dostarczają coraz to nowych obiektów, które wymykają się klasyfikacjom, jakie znamy z badań naszego własnego systemu planetarnego.
Możemy mówić o nietypowych planetach na różny sposób. Możemy mówić o nietypowych planetach patrząc na przykład na wielkość fizyczną, wielkość układów planetarnych, ale myślę, że z punktu widzenia fizyki tych układów planetarnych, fizyki samych planet, takim kryterium, które chyba jest najbardziej zagadkowe i pokazuje nam rzeczywistą różnorodność planet, to jest średnia gęstość. Mając promień i masę, możemy sobie policzyć gęstość, no i wtedy się okazuje, że świat planet pozasłonecznych jest rzeczywiście dziwny. Z jednej strony mamy obiekty o gęstościach średnich rzędu kilku procent gęstości wody, jakby składały się całe z gazu, były po prostu obłokiem gazowym, nawet nie takim jak nasz Jowisz, tylko po prostu obłokiem o średniej gęstości tam, nie wiem, trzech setnych grama na centymetr sześcienny. Ale mamy też do czynienia z planetami, których gęstość zaczyna być podobna do gęstości żelaza, tak jakby całe były zbudowane z metalu. Zatem no pewnie w tym wszystkim znaczenie mają też niepewności pomiarowe, niepewności, jakimi są obarczone te pomiary. Natomiast no, porównanie gęstości egzoplanet pokazuje, że rzeczywiście ten świat planet jest bardzo, bardzo różnorodny.
Patrząc na niezwykłą odmienność pozasłonecznych planet, można dojść do wniosku, że to Ziemia i Układ Słoneczny okazują się czymś nietypowym. Jak tłumaczy profesor Niedzielski, fakt, że nie znaleźliśmy dotąd odpowiednika naszej planety, wynika z ograniczonych możliwości, jakie dają metody odkrywania planet pozasłonecznych.
Taką najbardziej oczywiście niesamowitą planetą we wszechświecie jest Ziemia. Wiemy o niej, że istnieje na niej inteligentne życie.
No i chcielibyśmy znaleźć podobne przykłady we wszechświecie. No więc jeżeli się ograniczymy do takich warunków, które sprzyjają nam, ludziom, no to natychmiast pojawia się koncepcja tak zwanej ekosfery, strefy zamieszkiwalnej, czyli pewnego przedziału orbit w danym układzie planetarnym, wewnątrz którego na powierzchni planety może funkcjonować woda w stanie płynnym. No uważamy, że woda w stanie płynnym jest dla nas bardzo istotna. No jeżeli do tego dołożymy jeszcze przeróżne ograniczenia na rozwój życia na Ziemi, o których już dzisiaj wiemy, takie jak choćby obecność pola magnetycznego, które nas chroni przed strumieniem cząstek naładowanych ze Słońca, jak obecność procesów geologicznych, które na Ziemi funkcjonują i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to okazuje się, że znalezienie tej drugiej Ziemi, tej takiej naprawdę dziwnej planety, która będzie pozwalała na rozwój życia podobnego do tego, które znamy z Ziemi, no to, to może być rzeczywiście wyzwanie jeszcze na wiele lat.
Kolejny rozdział w badaniach planet pozasłonecznych mają otworzyć nowe instrumenty, takie jak kosmiczny teleskop Jamesa Webba czy ekstremalnie wielki teleskop budowany na powierzchni Ziemi. Mogą one pokazać nam jeszcze więcej zdumiewających, nietypowych planet. Ale być może wśród nich znajdą się i światy bardziej zbliżone do naszego własnego.
To ciekawe, że choć odkrywamy tak wiele zdumiewających planet, nadal nie znaleźliśmy ani odpowiednika naszego Układu Słonecznego, ani tym bardziej odpowiednika Ziemi. Być może zmienią to teleskopy nowej generacji, a może to nasza planeta wciąż pozostanie tą dziwną i wyjątkową. Odpowiedzi na te pytania na pewno będą fascynujące, ale musimy na nie jeszcze poczekać. To był program Astronarium. Jak zwykle dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia.